Widziałem trochę materiału ze Star Wars Outlaws i w tym krótkim filmiku chcę wam co nieco opowiedzieć, głównie co ciekawego tam wypatrzyłem. Z tej strony Szyszkoo i jeśli zostawiliście już subika i łapeczkę pod filmem, to jedziemy do świata kay vess.
Time to go, King. For good.
Powiedzmy sobie szczerze, Star Wars Outlaws nie jest żadną innowacją. Jak wiele gier wydawanych obecnie, jest to swoisty zlepek mechanik i motywów. Mamy zatem strzelanie w przykucu zza osłony, mamy masę misji pobocznych, dzięki którym nauczymy się nowych umiejętności i rozwiniemy postać, rozbudujemy swój blaster, statek, czy co tam jeszcze można sobie wyobrazić. Będzie zatem i stół warsztatowy do modyfikacji blastera, a nawet asasynowe chowanie się w trawie i wspinanie na przeszkody. Z tą tylko różnicą, że tutaj nie wszędzie będzie dało się wspiąć. Naprawdę, kiedy kay vess schylona szła przez trawę, skradając się, poczułem dokładnie, że to gra Ubisoftu. Mamy też jeżdżenie na śmigaczu. Co prawda to nie koń z Asasyna, ale cel jego istnienia jest podobny. Szybsze przemieszczanie się po otwartej przestrzeni planety Toshara. Jadąc mamy też możliwość strzelania z przycelowania. Wtedy czas zwalnia i możemy zaznaczyć kilku wrogów, którzy zostaną potem zgładzeni przez protagonistkę. Założę się, że to, ilu przeciwników możemy zaznaczyć, będzie kwestią rozwinięcia jakiejś umiejętności. Trudno jest mi wypowiedzieć się w kwestii wielkości poszczególnych planet. Niby twórcy opowiadali, że na speederku z jednej strony mapy na drugą stronę będzie można przedostać się w tyle a tyle minut, ale to jest w zasadzie bez znaczenia, bo liczy się wypełnienie obszaru aktywnościami. Toshara wydaje się takim sporym hubem, podczas gdy Kijimi sprawia wrażenie lokacji nieco bardziej korytarzowej. Podkreślam, sprawia wrażenie, bo za mało widziałem, aby się tutaj rzetelnie wypowiedzieć. Inteligencja przeciwników też nie wykracza poza standardy Assassin's Creed. Złole nie zauważają na przykład tego, że kolega obok został po cichu zdjęty. Nie rusza mnie to i nie uważam tego za wadę, bo nie jest to nic ponad to, do czego przywykliśmy. Warto podkreślić, że gra jest ładna, przerywniki są fajnie wyreżyserowane, dynamiczne i filmowe. Tym, co zdecydowanie zasługuje na pochwałę, to przede wszystkim fakt, że miejsca zdają się żyć i są wypełnione NPC-ami. Na przykład słyszymy, jak szturmowcy proszą przechodniów o okazanie dokumentów. Fajne? Pytanie tylko, czy takich momentów jest więcej, czy w demie widzieliśmy wszystkie. Niestety twarze NPC-ów, z którymi rozmawiamy, nie podczas przerywnika filmowego, to już niestety nie wygląda najlepiej. Znowu standard Asasyna, ale mam wrażenie, że tego starszego, pokroju Odyssey. Generalnie, wizualnie ta gra to nic przełomowego także pod względem grafiki. Ładne, ale nie przełomowe. A teraz przestrzegam graczy, którzy chcą się czepiać kwestii technicznych. W grze widać momentami problemy z FSR i upscalingiem. Pytanie, czy zostanie poprawione to na premierę. Wiecie, mnie to jakoś szczególnie nie przeszkadza, bo zawsze liczy się dla mnie gameplay i dobra zabawa, ale wiem, że na pewno będzie część ludzi, którzy będą kręcić z tego powodu dramę.
I teraz ustalmy jedno. Star Wars Outlaws wydaje się bezpieczną grą z fajną opowieścią, która zapewni nam kilkadziesiąt godzin spędzonych w odległej galaktyce. To typowa Ubi Game, ze wszystkimi tego zaletami i niestety wadami. Cieszy mnie, że akcja dzieje się w czasach klasycznej trylogii między epizodem 5 a 6 i pozwoli poznać trochę tego przestępczego półświatka. Główna bohaterka to taka Halina Solo, choć mniej doświadczona przez życie i bardziej entuzjastycznie do swoich przygód nastawiona. I to jest dobre. Pamiętajcie, moi drodzy, w grach wideo, jak dobrze by to nie wyglądało, nie ma potrzeby robienia preorderów. Poczekajmy na premierę, tym bardziej, że gra tania nie jest. Do zobaczenia już niedługo na Tosharze, Kijimi, Tatooine, Cantonice i Akiwie. Trzymajcie się, niech moc będzie z wami.